Pierwsze wegańskie i bezglutenowe gofry już dawno mamy za sobą. Przepis znajdziecie tutaj.
Ale tak naprawdę największą bolączką wszystkich rodziców jest to, że co chcą jeść dzieci? Dzieci cały czas chcą jeść słodkie. Zawsze do nas jak przychodzą na obiad, to co zjesz? Naleśnika na słodko, to na słodko, tamto na słodko. A z czym kojarzą się dzieciom gofry? Z czymś smacznym, z czymś deserowym i sympatycznym.
Zatem dzisiaj mamy nową wersję gofrów. Zapraszamy na gofry ziemniaczane. Wręcz idealne na Dzień Dziecka.
To taka wersja kanapki dla niejadka. Na słono lub na słodko. Wybór oczywiście należy do Was.
Zaczęliśmy od ugotowania ziemniaków. Zrobiliśmy to oczywiście na parze, korzystając z piekarnika parowego,
Zrobiliśmy ich więcej, ta cała reszta pójdzie do sałatki, ale tutaj mamy odważoną część na gofry.
którą miksujemy i dodajemy do niej.
Resztę składników.
Jeśli lubicie ziemniaki, całą playlistę dań z ziemniakami znajdziecie tutaj nad Joli głową. Oczywiście tam właśnie szukajcie.
Poza tym pamiętajcie, z ziemniaków, tak jak już wcześniej Mirek powiedział, my robimy bardzo dużo dań. Robimy słodkie sosy, robimy majonezy, także ziemniaki mają wielkie zastosowanie w naszej kuchni.
To bardzo uniwersalny produkt.
Do budyniu, który nam powstał z ziemniaków, dodajemy sól.
Mielone siemię lniane, które w naszej kuchni zastępuje jajko.
Troszeczkę możemy już wymieszać. I dodajemy teraz mleczko kokosowe.
Jola jak zwykle tutaj ma swoje magiczne kolejności i porządki.
Dobrze, to w takim razie na Twoją odpowiedzialność wrzucimy wszystko razem.
Wrzucimy wszystko razem, czyli mąkę ryżową,
Żeby gofry były kruche i olej.
ponieważ gofry muszą być troszkę tłuste.
I jeszcze na sam koniec mamy tutaj troszeczkę sody, żeby się gofry podniosły trochę. Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na ateliersmaku.pl znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych.
Ciasto na gofry już gotowe.
Ciasto? <laughs> Chyba raczej masa ziemniaczana, do której pamiętajcie, że możecie dodać cukru, na przykład brązowego trzcinowego i wtedy będziecie mieli wersję gofrów na słodko.
Okej.
Co najważniejsze, trzeba włączyć gofrownicę, żeby gofry się w końcu wydarzyły.
Jeżeli chcecie, żeby robienie gofrów było przyjemnością, to pamiętajcie, najlepiej kupić sobie dobrą gofrownicę, taką, do której ciasto nie będzie przywierało.
A może się to zdarzać przy gofrach wegańskich i bezglutenowych, ponieważ to ciasto ma troszkę inną instrukcję obsługi. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, możecie go polubić, możecie zasubskrybować kanał, jeśli na to macie ochotę i nacisnąć ten dzwoneczek, który znajduje się mniej więcej tutaj.
I w tym momencie zawsze otrzymacie powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej i bezglutenowej kuchni. Odcinki są tłumaczone na język angielski, przepisy również, możecie się nimi dzielić ze swoimi anglojęzycznymi przyjaciółmi i komentujcie nasze prace zarówno na YouTubie, jak i na blogu kulinarnym. Możecie też zadawać pytania, bardzo chętnie odpowiemy.
Gofrownica się już rozgrzała, można wypiekać gofry, ale najpierw dla pewności jej wnętrze posmarujemy olejem. Wykładamy masę na gofry w takiej ilości, żeby po zamknięciu ona nie wypłynęła. I powiem Wam szczerze, że nie wiadomo, ile tej masy ma być, trzeba to na swojej gofrownicy wypróbować. Aby gofry wyszły smaczne, potrzebny jest dobry skład ciasta, a oprócz tego odpowiednie postępowanie przy ich pieczeniu, bo każde ciasto wypieka się w innym tempie, więc musimy pamiętać o tym, o właśnie, już odlicza nam się minutnik, możemy sprawdzić, jak gofry wyglądają i czy są już właściwie wypieczone.
Wygląda na to, że jest idealnie.
A teraz, kończąc swoją myśl sprzed budzika i wyjmowania gofrów, chciałam powiedzieć, że takie gofry cudownie mogą zastąpić kanapki.
Bo te akurat są w wersji na słono. Zaraz Wam pokażę, z czym takie gofry smakują najlepiej. Wiadomo, dzieci będą lubiły je z keczupem, ale my mamy tutaj coś, co keczup doskonale zastąpi. Pomidorowy sos do burgerów. Przepis na niego znajdziecie tutaj.
Resztę ciasta chowamy do lodówki, bo takie ciasto może spokojnie poczekać do następnego dnia albo popołudnia.
Reszta gofrów się piecze.
<laughs> A ja już chcę jeść.
A my zabieramy się za jedzenie. Tak, tak. Smacznego i na zdrowie.
Smacznego i na zdrowie.